Ten thousand feet up in the air.
Dobra, dzisiaj z P L, tnie mi się P L jak skurwysyn, nie będzie widać. Dobra, Dorixon wbija siedem cztery. Ale pierdolnęło, Dorixon. Coś serce puścił. No. I co na P L-u? Je... Tak jest, pozdrawiamy gościa. Gościu jest prześmieszny. <laughs> Pozdrawiamy, tak. A dobra, i dzisiaj jesteśmy na Papkinie, bo to jest mój W P i on expi mojego dzielnego bufa napompowanego. Zaraz go przedstawimy na H dwa. Nie, na H jeden wejdziemy, tam mam spota. Wgramy, jak tam level mu się wbija i będziemy gadać na T S-ie z White'em i z Dorixonem. Z W. Dobra, jestem ja, moja bura suka i Dorixon. Będziemy wbijać level. Ciężko to wyjdzie, komputer nie, nie pozwala wbijać levela. Nie wiem czemu. Ale damy radę. Proszę bardzo, na świnie wszedłem. Nie wiem po co, ale wszedłem. Cały czas na pompie. Nie ma lipy. O kurwa. Ale się tnie, człowieku. Ty tego nie widzisz, ale ja to widzę. A jak tamtej czaśnie level, nie? To znowu monitor będę musiał wymieniać. Bo wiesz, wiesz co to będzie za moc. A i Dorixon... Dorixon, yy, powiem wam tak. My z Dorixonem doszliśmy do wniosku, że trzeba zrobić wojnę z jakimiś, yy, nie wiem, jakimiś ziomkami, co się nas, nie wiem, boją, nie? Nie wiem, czy się boją, czy nie. Ale nagramy coś, jakąś wojenkę. Ja z Dorixonem na pewno tam będziemy, będzie nas słychać. White'a oczywiście też. White'a wiadomo, White'a to pff, przecież to nie trzeba mówić, że White będzie, nie? Przecież to wiadomo jest. One more ticket, tak jest. <laughs> O, w dupę, nie. Zaraz tam będzie, nie wiem, zaraz zobaczę. Pompa jest taka, że wiesz co, że aż mi normalnie, nie wiem. Spo... Z rodzinki pozdrawiamy, z Mam Talent też, kozaków. Co oni wbijają osiem zero w V dwa. Pozdrawiamy ich serdecznie. Są takie koksy, że o Jezu, rywa kolbę. A nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać, bo nie wiem, cicho mnie słychać, każdy mówi, że cicho, ja nie wiem. Nie wiem, może coś, nie wiem, kupię sobie mikrofon z mosiądzu, albo nie wiem, no coś zrobię, żeby było lepiej. Pa, coś mi zeszło, bufy mi zeszły. Ale mało biorę, mało biorę, bo nie, mi się i nie chcę paść, nie chcę być, wiesz, biedny, nie? Po co być biedny? O, Andrzeju, czekaj, jeszcze trzy procent.
A jak wpadniemy do groty, to Boże. Wróżka nasza. Tak jest. Nie, no da, solo bym mówił, nie? Z E Q tego Tisa. Ale wiesz, no nikt mi nie da wróżki. Jak na wojny. A i co będzie, co będzie nagrywane? Co będzie nagrywane? Będzie nagrywane tak. Yy, metki w lesie będą nagrywane, będą wojny, będzie normalnie, nie wiem, jak... Yy, nie wiem, jak Dorixon wbija siedem pięć, tańczy hula w miniówce, no wszystko będzie. Będzie taka moc i napompowana będzie miała sześć zero i będzie ślub, będzie da będą dansy w Gino. Będą dansy. Wszystkich na ślub zapraszam oczywiście, wiadomo. Będzie taka wiksa jak normalnie osiemnastka White'a. Taka będzie moc. <laughs> I strzelili mu gola, proszę bardzo. Ej, ty widziałeś, czy ja tam pieprzył levelem, czy nie? Ale weszło, czy nie? A dziewi dziewica jeszcze dwa procent musi mieć. Czekaj. Tak jest. Ej, stary. Co oglądałem filmik, nie? Gościu pokazywał, jak szybko strzelić gola w Fifie, nie? Debil podał do, sam do siebie i wbiegł do własnej bramki. Posikałem się w majtki, nie? A, trzeba, trzeba. Z kadekami to żeby nie było. Wiadomo. Musi być ładnie. Dobra, uwaga, ostatni procent. To będzie ostateczna, ostateczna broń. Jeszcze się norma... Ona... Ale dzikich marnuje, ja pierdzielę. A dziki z groty. No ci mówię. Taka pompa, że nie mogę wytrzymać. Na Emile pochwal się. Proszę bardzo. Jak wbije na G, to człowieku, to monitor mi rozsadzi w trzy części. Chyba tak będzie. A na wojnach to już nie, nie, ja nie będę nawet mówił, bo to szkoda. Aż strach mówić. Łajcie, jak tam w FIFA grosz? Tylko nie mów jakim klubem, bo jeszcze cię złapią niektórzy, wiesz. No wiadomo. Ja mam inny pogląd na tę sprawę, ale wiesz. Tak, Lech Poznań. No ale to wiesz.
Dobra, patrzcie to. Nawet nie będę wariował, patrzcie, co się będzie działo z buffem. Dorixon Veno tam pom- pomachy, nie wiem. Podnieś ręce, tak jest, tak jest. O Jezus, dobra. Tyle w temacie o moim tacie. I koniec tego krótkiego, jak to się mówi, let's playa z tego, z Solara. Dorixon się świeci, proszę bardzo, jako plus dziewięć na dwudziesty szósty level. Proszę. A White, przeg- a White przegrywa w FIFA. No jak, jak będzie wygrywał, to może z nim zagracie, nie wiem. Dobra, na razie, cześć, strzała.
Ten thousand feet up in the air.